Cześć, mam dla Was świetną informację. Startujemy codziennie z wyjazdami spod fabryki rowerów. Zapraszamy na fanpage Wyjazdy z fabryką. Ja ze swojej strony zapraszam codziennie na trening bezrobotnych między 9 a 11 rano.
Cześć, jestem Paula.
Witam, jestem Jola.
Zapraszam wszystkie miłośniczki jazdy MTB na Babskie Środy.
A ja w ramach Babskich Śród zapraszam Was serdecznie na wyjazdy szosowe.
Spotykamy się pod fabryką rowerów w każdą środę o godzinie 17.
Serdecznie Was zapraszamy.
Cześć, nazywam się Marcin i jeżeli w rowerze przede wszystkim cenisz przygodę, to zapraszam Cię w każdy wtorek i czwartek pod fabrykę rowerów na godzinę 18. We wtorki wyjedziemy sobie na luźniejszą szosę, na delikatny rozjazd. W czwartki prowadzić będę jedną z grup MTB w tempie bardziej przygodowym po okolicznych hopkach. Startujemy i kończymy pod fabryką rowerów.
Cześć dzieciaki, zapraszam wszystkich w grupie wiekowej 8-12 lat. W poniedziałki i w piątki będziemy się na rowerze uczyć skakać, jeździć, zjeżdżać z najstromszych górek i podjeżdżać pod najwyższe szczyty. I myślę, że Wam się na pewno spodoba. Zapraszam.
Cześć, z tej strony Tomek. Zapraszam na cotygodniowe jazdy szosowe z fabryką rowerów. Startujemy spod fabryki w każdy wtorek o godzinie 18. Cześć.
Z tej strony Piotrek. Zapraszam Was na cotygodniowe jazdy we wtorek i czwartek o godzinie 18 wspólnie z Fabryka Rowerów XC Team.
Cześć, tutaj Tomek. Zapraszam Was serdecznie na wieczorny czwartek, który znacie i mam nadzieję, że lubicie. Wyjazdy w każdy czwartek 19:15 prowadzę ja i Mariusz. Zapraszam.
Cześć, nazywam się Marian. Zapraszam na weekendowe wypady z fabryką w najciekawsze miejsca w Polsce. Więcej informacji już wkrótce na Facebooku. Zapraszamy.